Witam państwa. Przepraszam za drapanie w tle, ale to no, to moje szczurki rozrabiają. Mm, oj, szczury, po wy tak rozrabiają? <ścoughs> Proszę państwa, przychodzę do państwa, żeby uchylić rąbka tajemnicy. Mm jak pracuje czarownik, jak wykonuje różne zaklęcia, jak to wygląda u mnie. U mnie dużo zaklęć jest w różnych językach, w tym w łacinie, w języku rosyjskim, w łacinie. I dzisiaj będzie praca z HKT po łacinie. Zaklęcie po łacinie. Mm, radzę nie powtarzać tego w domu, bo po to go nie, nie przygotowałem do powtarzania. To jest typowe mm, pisane pod danego człowieka, więc to jest tylko w ramach ciekawostki pokazane. Dobrze, e, więc zaczynajmy. desonsiti temperoris senteve hecate benedictem niche ego en fe tue unfeus dera mecturum terra obinentus ignis obinentus aqu, aqua obinentus. Hecate quintessentium mortum duum tuum, der fatorum geramorum. Feste en fule. Gloria. Gloria hecate. Gloria neca unda haecate gloria gloria haecate Zaklęcie w zasadzie proste, w zasadzie modlitwa, bardzo prosta, ale jak ktoś powtarza to na własne ryzyko. Nie radzę nikomu powtarzać, ponieważ to jest spisane pod człowieka. No i jakby to można powiedzieć, że gloria temu, kto to zrozumiał ponieważ jest to pisane językiem łacińskim, który też ewoluuje, jak każdy język, a to jest język z roku 1487. Więc y, troszeczkę to czasu minęło. Dobrze, drodzy Państwo, dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia. Wszystkiego dobrego w nowym roku.